Zapraszamy na przegląd lipcowych wydarzeń z życia samorządu i miasta. Wróciły tarnobrzeskie potańcówki, na które czekało wielu mieszkańców. W pierwszą lipcową sobotę po raz kolejny plac Bartosza Głowackiego zamienił się w plenerowy parkiet, przyciągając pokolenia tarnobrzeżan.
Myślę, że tego, co jest dobre, się po prostu nie zmienia. Każda forma rozrywki, która jest akceptowalna i przede wszystkim oczekiwana przez mieszkańców, jest dobrym rozwiązaniem i tak było też teraz. Bardzo często ludzie spotykając, starsi ludzie przede wszystkim spotykając mnie na ulicach Tarnobrzega, pytali o potańcówkę.
Kolejna potańcówka odbędzie się dziewiątego sierpnia. Miasto Tarnobrzeg pozyskało kolejne środki na dalsze prace modernizacyjne pływalni oraz hali Miejskiego Ośrodka Sportu i Rekreacji. Zakres prac jest szeroki i kosztowny.
Mówimy o holu, ale najważniejsze to są oczywiście łazienki, szatnie, cały element hydroforni, cały element systemu dozowania chemii basenowej, jak również dostosowanie, czyli taki jakby dodatkowo, dodatkowy etap remontu hali sportowej, gdzie musimy dostosować halę również do przepisów przeciwpożarowych.
Łącznie na ten cel potrzeba około jedenastu milionów złotych. W kwietniu miasto pozyskało trzy miliony siedemset czternaście tysięcy złotych z Ministerstwa Sportu i Rekreacji, a niedawno do miejskiej kasy wpadła kolejna suma.
Na sesji Sejmiku Województwa Podkarpackiego podjęto uchwałę, która, na mocy której miasto Tarnobrzeg półtorej miliona dodatkowych środków do tej inwestycji dostanie.
Prace modernizacyjne zgodnie z planem przekazania transz z Ministerstwa Sportu i Turystyki oraz Zarządu Województwa Podkarpackiego będą realizowane w latach dwa tysiące dwudziestym szóstym do dwa tysiące dwudziestego siódmego. Tarnobrzeg otrzymał dofinansowanie na budowę punktu selektywnej zbiórki odpadów komunalnych wraz z zakupem niezbędnego wyposażenia. Powstanie on na działce miejskiej zlokalizowanej na osiedlu Sobów w bezpośrednim sąsiedztwie ulicy Bema.
W ramach tego zadania mamy przygotowanie placu, budowę wiat, budowę punktów, gdzie, gdzie selektywne odpady będą gromadzone. Chcemy, żeby było to, żeby punkt selektywnej zbiórki odpadów komunalnych był instytucją czy, czy Narzędziem, które będzie generowało dochody dla miasta Tarnobrzega.
Realizacja całej inwestycji ma być elementem szerszej strategii rozwoju miasta.
Chodzi o to, żeby rozpocząć uzbrajanie terenów inwestycyjnych, na które, na brak których Tarnobrzeg cierpi już od dłuższego czasu.
Całkowita wartość projektu złożonego przez Tarnobrzeg wynosi trzy miliony czterysta dziewięćdziesiąt osiem tysięcy złotych. W ramach dofinansowania miasto otrzyma milion dziewięćset czterdzieści siedem tysięcy złotych. Planowana data zakończenia realizacji projektu to grudzień dwa tysiące dwudziestego szóstego roku. jedenastego lipca w Tarnobrzegu obchodzono Narodowy Dzień Pamięci o Polakach, ofiarach ludobójstwa dokonanego przez O U N i U P A na ziemiach wschodnich drugiej Rzeczpospolitej. Uroczystości rozpoczęły się od rozdania mieszkańcom przypinek z kwiatem lnu, symbolem bezbronnych ofiar tego ludobójstwa. Później bardziej oficjalny przebieg uroczystości przyjęły przy kościele pod wezwaniem Chrystusa Króla, które zorganizowało Towarzystwo Miłośników Lwowa i Kresów Południowo-Wschodnich Klub w Tarnobrzegu.
Szanowni Państwo, tutaj już padło, że wiele razy zadawaliśmy sobie pytanie, jak mogło dojść do takich rzeczy. Ja sam sobie wielokrotnie zadawałem takie pytanie i najlepszą odpowiedź, najbardziej racjonalną, Szanowni Państwo, usłyszeliśmy dzisiaj w dzisiejszej mszy świętej. Takie zbrodnie mogą popełniać ludzie, którzy nie mają Pana Boga w sercu. Pamiętajmy o tym i pamiętajmy o tym, żeby w naszym sercu nigdy nie zabrakło Boga. Módlmy się za wszystkich, którzy zginęli. Musimy o nich pamiętać, ale też jesteśmy im winni, żeby upamiętnić ich i odnaleźć wszystkich tych, którzy zginęli, ale w drodze dialogu, Szanowni Państwo. Nie może być tak, że jedna nienawiść będzie budziła drugą nienawiść.
Uroczystości zostały zwieńczone złożeniem kwiatów pod pomnikiem upamiętniającym ofiary ludobójstwa na Wołyniu. Podczas czerwcowej sesji tarnobrzescy radni przyjęli uchwałę w sprawie emisji obligacji miasta Tarnobrzega oraz określenia zasad ich zbywania, nabywania i wykupu. W lipcu musieli ponownie do niej wrócić ze względu na błędy, których dostrzegła się Regionalna Izba Obrachunkowa.
Było wyszczególnione stwierdzenie, że będzie to spłacane z dochodów lub przychodów miasta Tarnobrzega. W zaproponowanej uchwale, która, którą macie Państwo teraz przed sobą, po uzgodnieniu z Regionalną Izbą skreślamy określenie lub przychodów.
Część radnych do tego zabiegu podeszła krytycznie, podkreślając, że jest to rolowanie długu.
Według mnie te siedemnaście milionów to zadłużamy miasto. To będą faktycznie koszty, które miasto poniesie. Prawdopodobnie część z nas już tutaj nie będzie. Musimy sobie zdać sprawę, że przesuwamy, obciążamy następne rządy, następną Radę Miasta bardzo dużymi i prawdopodobnie, tak jak pani skarbnik yy, powiedziała, nierealnymi do spłaty zadłużeniami.
Zdaniem władz Tarnobrzega pozyskanie środków finansowych w tej formie to narzędzie korzystne dla miasta.
Nie bójmy się, że do czterdziestego trzeciego roku będziemy musieli zainwestować dodatkowo więcej siedemnaście milionów złotych, tylko skierujmy te pieniądze w taki sposób, żebyśmy mogli do czterdziestego trzeciego roku na tym jeszcze więcej zarobić albo oszczędności mieć. I dopiero wtedy będziemy mieli bilans całościowy, patrząc na te środki.
Mimo krytycznych głosów większość radnych opowiedziała się za przyjęciem uchwały. trzynastu głosowało za, jeden był przeciwko, a czterech wstrzymało się od głosu. W przestrzeni Tarnobrzega pojawiły się nowe nasadzenia zieleni. Miasto wzbogaciło się o blisko pięćset sztuk roślinności dzięki dofinansowaniu w wysokości trzydziestu tysięcy złotych pozyskanego od firmy InPost.
Postanowiliśmy, że teren, który został niedawno zrewitalizowany, jeżeli chodzi o infrastrukturę, czyli drogi, park, droga, parking, chodniki, potrzebuje też rewitalizacji w kierunku zieleni. Pracownica wydziału podjęła się zaprojektowania tego, tej zieleni pomiędzy blokami osiemnaście i szesnaście na Moniuszki, nasadzenia na trawniku, nasadzenia przy bloku, a jednocześnie troszeczkę wzbogaciliśmy o zieleń skrzyżowanie ulicy Mickiewicza i Kochanowskiego.
Dzięki temu dofinansowaniu udało się nam nasadzić krzewy róż, kosodrzewinkę, lilaka, mamy też trzmielinkę i róże też przy ulicy Kochanowskiego yy, oraz żylistka tutaj przy wejściach do bloku.
Na ten remont mieszkańcy Tarnobrzega, a w szczególności osiedla przy Wiśle, czekali kilkadziesiąt lat. Zakończył się w kilkanaście dni. Rondo Tysiąclecia, ironicznie nazywane również Rondem Tysiąca Łatek, doczekało się zmiany. Jakie prace tu wykonano?
tysiąc pięćset pięćdziesiąt metrów kwadratowych nawierzchni bitumicznej, wcześniej oczywiście frezowanie, dostosowanie, wyrównanie kratek spływowych. No i dzisiaj myślę, że mieszkańcy tej najstarszej, najstarszej, tego najstarszego osiedla cieszą się z pięknej, nowej tak naprawdę, pięknego nowego wyglądu tego miejsca. Oczywiście zostało nam jeszcze kilka prac rewitalizacyjnych przy samym pomniku, natomiast jeżeli chodzi o to rondo, to myślę, że dzisiaj można mówić z powrotem, odzyskaliśmy rondo tysiąclecia.
Remont nawierzchni ronda kosztował sto dwanaście tysięcy złotych.
W Tarnobrzegu wyruszono na spacer badawczy. Został zorganizowany w ramach prac nad gminnym programem rewitalizacji Tarnobrzega.
Spacer badawczy ma na celu analizę i ankie- przeprowadzenie ankiety z mieszkańcami celem jakby dostosowania tych terenów, które zostały wybrane do rewitalizacji, jako te tereny, które wymagają rewitalizacji. Ja mam tutaj na uwadze e, oczywiście tereny na Serbinowie, e, które, które od lat są zdegradowane, tereny przy ulicy Dekutowskiego, jak również tutaj na osiedlu przy Wiśle, tereny zielone. E, to ma na celu wypracowanie strategii, która pozwala nam, pozwoli nam również o e, staranie się o środki e, związane z tym, środki zewnętrzne związane z przeprowadzeniem tego procesu rewitalizacji. Tu chodzi o to, żeby te najstarsze, najbardziej zaniedbane części naszego miasta zrewitalizować i dostosować do standardów, które pozwolą mieszkańcom na dodatkową integrację.
W spacerze badawczym udział wzięli prezydenci miasta, radni, urzędnicy, ekspert z Instytutu Badawczego I P C z Wrocławia i przede wszystkim mieszkańcy miasta. Dzięki spacerowi mogli oni nie tylko opowiedzieć o bolączkach danych osiedli, ale to, co najważniejsze, pokazać je.
W mojej opinii jest to jedno z ciekawszych takich narzędzi, no bo mamy różne narzędzia, powiedzmy badania ankietowe, powiedzmy jakieś pogłębione wywiady, ale tutaj mamy taką typową interakcję w przestrzeni. Możemy tą przestrzeń zobaczyć, ocenić, poznać opinie często emocjonalne mieszkańców. Są one dla nas bardzo, bardzo ważne. Także to jest jedno z takich ciekawszych narzędzi badawczych.
Spacer badawczy odbył się również po osiedlu Mokrzyszów. Na dziedzińcu Zamku Tarnowskich, jak zwykle w okolicach dwudziestego czwartego lipca, odbył się uroczysty apel z okazji sto szóstej rocznicy powołania Policji Państwowej.
Jest to święto najważniejsze w roku dla wszystkich policjantów. Nasza służba jest nieprzewidywalna, mierzymy się z dużymi wyzwaniami i każdy dzień jest inny, dlatego myślę, że powrót do domu szczęśliwy jest najważniejszy.
Tym razem świętowały szczególnie policjantki, bowiem w tym roku mija sto lat od powołania Policji Kobiecej.
Bez nich nie byłoby polskiej policji, tak? Tak naprawdę za każdym mocnym mężczyzną stoi jeszcze silniejsza kobieta. Tak i w życiu, tak i w naszej służbie dokładnie tak jest. Więc jesteśmy dumni, że, że mamy tyle pań w swoich strukturach, ponad dwadzieścia tysięcy policjantek, osiemnaście tysięcy pracowników cywilnych, więc naprawdę jest to zacne grono.
W Komendzie Miejskiej Policji w Tarnobrzegu pracują trzydzieści trzy policjantki. Śmieci zostają w Tarnobrzegu. Radni miasta zdecydowali o tym, że nie przystąpimy do porozumienia międzygminnego, na mocy którego śmieci z Tarnobrzega miały trafiać do instalacji termicznego przetwarzania odpadów w Stalowej Woli. Dyskusja podczas sesji była długa i burzliwa, radni byli podzieleni.
Nie chcemy sobie zamykać drogi do, do tego, żeby firma F C C w tej chwili stała się monopolistą na rynku.
Prezydent miasta dąży do zrobienia monopolu w Stalowej Woli.
Bo miasto Tarnobrzeg oddaje gospodarkę odpadami drugiemu miastu. To jest po prostu skandalem.
Mieliśmy w tamtym roku przetarg. Do przetargu przystąpiła nasza spółka, w której mamy czterdzieści procent udziałów, czyli F C C. No, żeby pokazać się z dobrej strony, oczekiwałbym no, proste rozwiązanie, czysto komercyjne. Mogła przystąpić spółka ze Stalowej Woli, M Z K, no i dać nam naprawdę taką konkurencyjną, fajną cenę.
Przecież wiadomo, że od lat te śmieci z każdym przetargiem nam rosną. I drodzy Państwo, proszę sobie e, przypomnieć, w dwa tysiące dwudziestym na dwa tysiące dwudziesty piąty rok po przetargu, który wygrała firma F C C, też śmieci musieliśmy podnieść cenę śmieci, prawda, z dwudziestu ośmiu na trzydzieści dwa złote, czyli o cztery, o cztery złote, co wynikało oczywiście z warunków kontraktu i z warunków przetargu. A przypominam, że jesteśmy, tak jak tutaj niejednokrotnie już przy tych emocjach jest mówione, udziałowcem, czyli to jest teoretycznie nasza spółka, ale spółka, która nie do końca poważnie nas traktuje.
Dyskusja w tym temacie trwała cztery i pół godziny. Ostatecznie radni nie przyjęli uchwały. Było jednak blisko, bowiem dziewięciu radnych zagłosowało za, ale dziewięciu też przeciw. Jedna radna wstrzymała się od głosu, jeden radny nie oddał go wcale, jeden był nieobecny.